Dobra, zacznijmy od tego. Chociaż to ma chyba mniej faz. No to mniej faz. Zacznijmy od tego drugiego. Tak. Idziemy spotkać się z panią Peralez. <clears throat> Akurat idealnie pasuje muzyka do tego, do pory. Jak będzie dzień, to przełączę na jakiś metal znowu. Yeah. Potrafię to wycelować tak, żeby ładnie jechać środkiem pasa. <coughs> Udało mi się tylko jechać środkiem dwóch pasów. Not really what I aim for. Oho, ho, stary. Dobra, dobra, dobra. Nie wymądrzę się. Jesteśmy prawie na miejscu. Muszę znowu poćwiczyć jeżdżenie przed kolejnymi wyścigami samochodowymi. Tym że teraz będę jeździł właśnie tym wozem. No ładnie. Bałem się, że przy takiej mojej prędkości też wpadnę w poślizg. Ups. No cóż, to jest już wasz problem, nie mój. No. Na tej zasadzie, okej.
Vi? Zapraszam do samochodu.
Dzięki.
Witaj, Vi. Jefferson Peralez. Rozmawiałeś już z moją żoną, Elizabeth.
Ten gość jest kandydatem na burmistrza.
Miło mi państwa poznać. Panie Peralez. Pani Peralez.
Jak zwykle miałaś rację, Liz. Moja żona doskonale zna się na ludziach. Powiedziała, że na pewno się dogadamy. Teraz wiem dlaczego.
A zatem, na czym będzie polegało zlecenie?
Carter, jedziemy.
Elizabeth?
Jak pewnie wiesz, niedawno zmarł burmistrz Lucius Rhyne.
Chcemy się dowiedzieć, jak do tego doszło.
O tej sprawie było bardzo głośno.
Naturalnie, media karmiły się tym wydarzeniem przez wiele tygodni.
Właśnie. Sądzicie, że coś pominęli?
Mamy powody przypuszczać, że tak.
Z tego co wiem, dochodzenie w tej sprawie jest już zamknięte.
Owszem. Policja bardzo szybko dowiodła, że śmierć nastąpiła z przyczyn naturalnych. Ryan rzekomo umarł w domu w wyniku awarii kardiowszczepu.
Ale nas zastanawia atak cyberszaleńca, jaki miał miejsce w ratuszu parę dni przed śmiercią Rhina.
Według policji z niczym niezwiązany incydent.
Te wasze podejrzenia mają może jakiś związek z nadchodzącymi wyborami na burmistrza?
Oczywiście, jeśli Lucius Rhyne został zamordowany, musimy to wiedzieć.
Dlaczego podejrzewacie, że policja się pomyliła? Macie jakiekolwiek poszlaki?
Tuż przed śmiercią Ryan zarządził cięcia budżetowe dla Departamentu Policji. Być może to się komuś nie spodobało.
Udało nam się dotrzeć do nagrania, na którym widać moment zamachu.
Nasz szef ochrony już je oglądał i nie znalazł niczego podejrzanego. Dlatego zależało nam na kimś, kto potrafi edytować braindance. To surowe nagranie.
Braindance jeszcze dziś musi wrócić na miejsce, inaczej sporo ludzi będzie miało kłopoty. Jeżeli zgodzisz się nam pomóc, możesz je zaraz obejrzeć.
O.
Skąd pochodzi to nagranie?
Ho? <laughs>
Rhyne miał wtedy publicznie przemawiać. Braindance tego typu wydarzeń to standardowa procedura bezpieczeństwa. Po ataku nagranie trafiło do NCPD jako materiał dowodowy.
Musieliśmy pociągnąć za sporo sznurków, żeby je wydobyć.
No dobrze.
Czy widzieliście, jak gwałtownie zaczął się pojazd?
Zobaczę, co da się zrobić.
Doskonale. Będziemy ci wdzięczni za cokolwiek, co pozwoli jakoś rozjaśnić tę sytuację.
No i co my tu mamy?
Co ty tu robisz?
To też mój mózg, nie?
Tym razem nie nagrywaj zbliżeń na dupy, jasne? Oczy na burmistrzu. Ten materiał jest własnością ratusza, więc niech wygląda jak własność ratusza.
Moment. Proszę zaczekać.
Stop, stop.
River Ward, NCPD.
Policja. Wpuścić?
To ważne. Muszę porozmawiać z szefem ochrony burmistrza.
Po konferencji.
No, <clears throat> mamy coś do przejrzenia. Okej, do przodu.
Tym razem nie nagrywaj zbliżeń na dupy, jasne? Oczy na burmistrza. Ten materiał jest własnością ratusza, więc niech wygląda jak własność.
Hopa. I...
Kim jest ten cały Holt?
Pojęcia nie mam. Wszyscy ci pajacy są tacy sami.
Okej, pauza. I zmienimy warstwę. Shift.
To już druga konferencja w ciągu 3 dni. Nie rozumiem, po co nam to.
Dlatego ja jestem burmistrzem, a nie ty. Właśnie teraz potrzebujemy ekspozycji.
Zacharowuje się pan.
Wieczorem odpocznę. Mój pokój w Red Queen's Race gotowy?
Oczywiście.
Dobra, zostaw mnie. Muszę poćwiczyć.
No, mamy pierwszą poszlakę.
Red Queen's Race. Kojarzy ci się z czymś?
Ta, ze starymi brytolskimi pierdzielami poubieranymi w peruki.
Ach, powiedz od razu, że z niczym.
Okej, ale mamy tu jeszcze jedną rzecz do sprawdzenia. Tutaj? Nie. Gdzieś tu coś jest. O.
Wyszli dosłownie na sekundy przed atakiem. Wygląda jak celowe działanie.
Albo psychol po prostu wyczuł moment i skorzystał z okazji. Nie popadaj w paranoję.
Dobra, lecimy do przodu.
Policja. Wpuścić?
Tego nie mogę przeskanować.
Gliniarz chciał coś przekazać ochronie.
Ta, pewnie swoją gotowość do lizania dupy Rajnowi.
Dobra, dobra. Nie bądź taki ostry.
Terminal zawiesił się akurat w momencie, kiedy on przechodził przez bramkę. To nie był przypadkowy glitch.
Widziałem już dziwniejsze zbiegi okoliczności.
Na przykład?
Pożałujesz zadać to pytanie.
Na przykład jak przelecisz laskę i jej siostrę tego samego wieczora i w dodatku obie są zakonnicami.
Co ci się naprawdę zdarzyło?
Nie, ale mogło.
Bullshit. Okej. I teraz tego pana zeskanujemy.
Jego wszczepami można by obdzielić pół miasta.
I pewnie tak się właśnie stało. Ciało zniknęło z kostnicy, nikt nic nie widział, nikt nic nie wie.
A jakiś pies kupił sobie nowy samochód i strasznie brzydki garnitur.
Wiesz to, czy pierdolisz?
Ja już tyle widziałem, że nie muszę wiedzieć, żeby wiedzieć. Ludzie zawsze są tacy sami.
Czyli pierdolisz.
A, czyli pierdolisz. Proszę, proszę.
Okej, dobra, zmienimy warstwę jeszcze. No.
Po konferencji.
Ta melodia. Nie rozpoznaję jej.
To brzmi jak...
Melodia?
Ta, którą on nuci.
Nie nazwałbym tego melodią.
Też bym tak nazwał melodią, to jest...
Bardzo jest na niej skoncentrowany.
To jest... Czyli przejeżdżająca koło ciebie ta... Boże. Karetka. I koniec tematu. No.
Jesteś wspaniale.
I co sądzisz? Jesteśmy
Czemu jestem kucnięty? O, wreszcie.
Cała ta sytuacja wydaje się mocno podejrzana.
Ha, więc jednak. Masz jakieś pytania?
Czego miała dotyczyć ta konferencja?
Niczego sensownego. Ryan uwielbiał dźwięk własnego głosu i lubił się oglądać w telewizji. Z tego co pamiętam, tutaj akurat pretekstem było odnotowanie spadku przestępczości w Night City.
Spadku?
Ryan ogłosił Pacyfikę niezależnym terytorium. Tym samym zbrodnie tam popełniane przestały iść na rachunek miasta.
No, sprytnie. Kim jest Holt?
Zastępca burmistrza i jego bulterier. Teraz startuje w wyborach.
Red Queen's Race. Co to za miejsce?
Nigdy o nim nie słyszałem, przykro mi.
Policjant, który uratował Raina. Wiadomo coś o nim?
Detektyw River Ward, dobry gliniarz. Pracowałem z nim przy kilku sprawach. Jeśli chcesz z nim porozmawiać, mogę to załatwić.
A czy ktoś jeszcze poza ochroniarzami Raina ma zdalny dostęp do terminalu?
Policja i nikt więcej.
Ochroniarze burmistrza też są z policji?
Nie, wszyscy są wybrani przez Holta i zatrudnieni przez korporacje. Choć niektórzy z nich to eks-gliny.
Zjawił się we właściwym momencie. Albo miał dużo szczęścia, albo dobre informacje. A ja będę potrzebował i tego, i tego.
Ładnie powiedziane.
Przesyłam ci kontakt do niego. Gdybyś jeszcze czegoś potrzebował, daj znać.
Siebie, panie Peralez. <laughs> Kiedyś też takim latałem. Taką w sumie. No. I teraz mamy kolejną część tego samego zadania. <clears throat> Więc zadzwonimy do Warda. Warda. Perala.
Ward, kto mówi?
Nazywam się V. Zajmuję się sprawą śmierci Luciusa Raina.
Nie jesteś z policji.
Pracuję dla Jeffersona i Elizabeth Peralez.
Przyszły burmistrz węszy przy śmierci poprzedniego? Ciekawe.
Mam jeszcze parę innych informacji. Równie ciekawych.
Wybieram się właśnie na kawę do Chubby Buffalo's.
Zaraz tam będę.
Paru korpów z ZTH weszło do warsztatu, nikt nie wyszedł. To rodzinny biznes podobno ostatnio mocno podupadł. Na mój nos właścicielom puściły nerwy, a wiesz, że ja się rzadko mylę.
Okej, dobra. A skoro tutaj jestem, to po prostu od razu ogarnę to. A potem ruszymy dalej do...
Parada wkrótce się zacznie. Będę na ciebie czekać tam, gdzie poprzednio.
Przy straganach. No, tylko nie pakuj się w kłopoty.
Okej, jeszcze raz. Gdzie to jest? No, dalej przede mną, okej. Drogę blokuje mi mur. Na szczęście, mam na to sposób. <laughs> Cholera. Niestety trochę dałem ciała. Nie tędy. Za szybko sobie skoczyłem. Na szczęście, na to są sposoby. No, wy nie wydurniaj się i właź tam. There we go.
Mhm. O proszę, dzień dobry. Pospieszyłem się. Pospieszyłem się. Szlak. 1 C 1 C P D. Okej. Załatwione. Nie mogę użyć resetu systemu. <laughs> Wiecie, co to znaczy? Przechodzimy do konkretów od razu. Ej, na niego to nie działa? A, teraz się mam. Załatwione. Kurde, wyhealował się. A, fuck me! Najpierw muszę rozbroić wszystkie te pieprzone te miny. Raczej których nie zauważyłem. A, fuck that shit. Chodź tutaj. Masz. Płoń.
Jeśli tak się wyhealowało. Nie wstawaj do ciężkiej cholery! Zostań na ziemi! No. Okej, macie tutaj powód problemu. Aha. Teraz ten. I tu jeszcze gdzieś jest komputer. O właśnie. Nie, tego nie można otworzyć. Gdzie był ten komputer? Tutaj? Nie. Tutaj można to otworzyć? Nie. Dobra, dajcie mi chwilę. A cicho. Przeszukaj komputer, aby zdobyć więcej informacji. A, tutaj jest. Nie da się szukać. No, o. I tutaj macie jeszcze historię tego cholernego miejsca. No. I teraz... Aha. O! Cholera. Dobra, zaraz to powtórzę. I voilà! No. I zadanie wykonane. I teraz możemy pójść spotkać się z Wardem, a potem z Takemurą.